Bardzo dużo ciekawych skeczy, wesołych, walentynkowych, gdzie występują pary. Oczywiście są śmieszne, niepoważne, tylko śmieszne.
Młodzież przedstawiła również oryginalną wersję Romea i Julii. Była to nietypowa interpretacja szekspirowskiej sztuki, bo ukazywała świat najsłynniejszych kochanków widziany oczami skate'ów i dresiarzy.
Mąż oddając ostatnie swoje pieniądze.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by trwać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać.
Mąż dostrzegając, że żona już jest blisko, ucieka w drugą stronę z przerażeniem.
Imprezę urozmaicał zespół Cykady. Przemkowscy tancerze prezentowali najnowsze choreografie.
Będzie nowy taniec starszej grupy, zatytułowane Laleczki, takie marionetki na sznureczkach, gdzie zawsze nimi pokierujemy, ale one nie są takie grzeczne, zapewniam, także koniec tańca jest bardzo ciekawy.
Choć dzieci dobrze znamy, nie jesteśmy już dziecinni.
Budynek P O K u odwiedziło tego dnia wielu gości. Występom przemkowskiej młodzieży przyglądał się między innymi burmistrz Przemkowa Stanisław Pępkowski.
Mam nadzieję, że te konkursy będą teraz już cyklicznymi imprezami. Mamy w Przemkowie bardzo dużo młodzieży uzdolnionej. Od tych najmłodszych do całkiem takich już dorosłych. Świadczą o tym zespoły, które funkcjonują. To Mozaika, Cykady.
Na zakończenie młodzi wykonawcy przygotowali słynną scenkę z filmu Dirty Dancing.
Na finał mamy niespodziankę. Każdy, myślę, że zna film Dirty Dancing i na koniec przygotowaliśmy właśnie identyczny taniec.
No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you.
Spotlights don't do justice, baby. Why don't you come over here? You got me singing, hey, oh, I'm tired of using technology. I need you right in front of me. She wants it, she wants it, she wants it, so I gotta give it to her. She wants it, she wants it.
Oglądacie Państwo program Naturalnie Przemków. Powiemy jeszcze o pierwszym w historii miasta miodu konkursie z cyklu Mam Talent. Zostańcie Państwo z nami. Mimo wielu różnorodnych atrakcji przygotowanych przez Przemkowski Dom Kultury, ferie zdominował taniec. I to właśnie taniec królował podczas premierowego wydania przemkowskiej edycji konkursu Mam Talent.
Moja mama prowadzi zespół, ja akurat poszłam po mojej mamie i tańczę.
Taniec jest moim talentem, bardzo go lubię i właściwie to jest moja pasja, dlatego go zaprezentowałem.
Jak na tego typu przedsięwzięcie przystało, uczestników oceniało trzyosobowe jury. W przeciwieństwie jednak do gwiazd z ogólnopolskich programów, przemkowskie jurorki były dużo bardziej łaskawe.
Dzieci zaprezentowały to, co umiały, prawda? No myślę, że następnym razem kolejna edycja będzie dużo lepsza i się e, będą bardziej prężyć.
Pierwszą edycję Mam Talent w Przemkowie zwyciężył duet Piotrek Bober i Konrad Korus. Do występu przygotowywali się ponoć tylko trzy godziny.
Trzy godziny układ ułożenia, ale niektóre ruchy to już umieliśmy, tylko po prostu ułożyć choreografię.
Chłopców czekają teraz trochę dłuższe przygotowania, bo w nagrodę wystąpią także podczas tegorocznych Dni Przemkowa.
Pokazujemy na Dniach Przemkowa to, co u nas najciekawszego i te nasze talenty. I to jest okazja, żeby przy tak dużym święcie pokazać to, co tutaj w tym Przemkowie się rodzi.
Organizatorzy obiecują, że nie poprzestaną tylko na jednej odsłonie konkursu i mieszkańcy mogą spodziewać się kolejnych edycji. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu programu Naturalnie Przemków. Dziękujemy za uwagę. Witamy w programie Naturalnie Przemków. W wielkanocnym wydaniu dowiecie się Państwo, jak przygotować piękne pisanki za pomocą szpilki i gorącego wosku. Powiemy także, kto wygrał pierwszy w historii Piotrowic konkurs na palmę i świątecznego mazurka. To wszystko już za moment. Zostańcie Państwo z nami. Przygotowując się do świąt wielkanocnych, obok zakupów i wypieków, warto pomyśleć także o świątecznych dekoracjach. Pisanki przygotowuje chyba każdy, jednak zazwyczaj wykorzystujemy do tego kupione w sklepie farbki. Ale w tym roku może być inaczej, za sprawą starej łemkowskiej tradycji, czyli zdobienia jajek metodą batikowo-szpilkową. Potrzebna będzie szpilka i trochę wosku.
To jest proste, po prostu zaczynam jakiś wzór, mam już go w głowie, zaczynam, wsadzam do jasnej farby, bo zaczynam od żółtej farby, doprac później, jak już troszeczkę przesnie ta farba, dopracowuję dalej wzór i daję do czerwonej farby, do ciemniejszej, do pomarańczu, nie? No, dalej dopracowuję wzór do następnej ciemniejszej i zakańczam po prostu czarną farbą, zamykam.
Z pozoru nic trudnego, jednak jak się okazało, krótki instruktaż nie wystarczył. Dla uczestników warsztatów w Przemkowskim Ośrodku Kultury tworzenie pisanek na sposób łemkowski okazało się nie lada wyzwaniem.
Trudno się robi.
Pierwszy raz i to jest bardzo trudna praca, bardzo, także nie wiem, co mi z tego <laughs> wychodzi, ale jestem bardzo uradowana, że przyszłam tutaj po prostu, żeby chociaż trochę zasięgnąć porady, jak co zrobić.
Taka sobie wyszła śmieszna, nie?
Problemy z wykonaniem pisanek po łemkowsku mieli także ci, którzy już wcześniej zetknęli się z tą metodą.
Jest to coś nowego i nowe, takie coś, czego się zazwyczaj nie robiło w domu. To, no i takie cuda, no to w ogóle, no. Jak się umie, to bardzo fajne, naprawdę.
A ciężko coś, coś takiego wykonać? Bo robi Pani pierwszy raz taką pisankę, tak?
E, no akurat nie, akurat nie robię pierwszy raz, ale to jest ciężkie, jest. Jeżeli no, trzeba mieć kreskę.
Przygotowanie jednej pisanki najprostszym sposobem zajmuje pani Ani około półtorej godziny, ale efekty są imponujące.